Dzień dobry, witam Państwa serdecznie. Zostałam poproszona przez kolegów o odczytanie tutaj naszego wspólnego stanowiska, które brzmi w następujący sposób. W związku z tym, iż Piotr Hałasik, prezes Polskiego Związku Hokeja na Lodzie, wielokrotnie nie dotrzymywał publicznie składanych obietnic dotyczących pozyskania sponsora strategicznego dla polskiego hokeja, doprowadził do katastrofalnej sytuacji finansowej PZHL, odwołał członków Wydziału Gier i Dyscypliny PZHL oraz Komisji Odwoławczej, dwóch niezależnych organów jurysdykcyjnych związków, nie zachowując należytych standardów obowiązujących w demokratycznych strukturach, działa na szkodę reprezentacji poprzez odwołanie grudniowego zgrupowania oraz meczów międzynarodowych, podejmując działania zmierzające do wykluczenia MMKS Podhale oraz 1928 KTH Krynica, działa na szkodę ligi oraz całego polskiego hokeja. 35 klubów i okręgów złożyło w dniu 25 października 2013 roku wnioski o zwołanie nadzwyczajnego walnego zjazdu, którego przedmiotem miałyby być zmiany w składzie zarządu i komisji rewizyjnej. Powyższe wnioski spełniają postanowienia statutu PZHL w zakresie wymaganej większości uprawnionej do zwołania nadzwyczajnego walnego zjazdu. Niżej podpisane kluby ogłaszają lockout rozgrywek ligowych od dnia 11 grudnia 2013 roku i kluby oczekują, że do dnia 27 grudnia 2013 roku do godziny 15 Zarząd Polskiego Związku Hokeja na Lodzie podejmie uchwałę o zwołaniu na dzień 8 luty 2013 rok 14 nadzwyczajnego walnego zjazdu członków zgodnego z wnioskami 35 klubów i okręgów złożonych w dniu 25 października. Powyższy termin wynika z zapisu ustawy paragrafu 27 ustęp 2 statutu PZHL. W przypadku braku stosownej uchwały Zarządu Polskiego Związku Hokeja na Lodzie wszystkie kluby podpisane pod niniejszym oświadczeniem informują, iż nie przystąpią również do rozegrania turnieju finałowego Pucharu Polski przewidzianego na 28 i 29 grudzień 2013 roku. Powyższa decyzja Spowodowana jest bezsilnością klubów wobec ignorowania przez prezesa oraz aktualny zarząd PZHL podstawowych praw członków PZHL do zwołania nadzwyczajnego zjazdu, będącego najwyższą władzą związku, celem weryfikacji i oceny działalności zarządu oraz komisji rewizyjnej.
Na wniosek klubów o zwołanie walnego zjazdu kluby, przynajmniej nasz klub otrzymał takie pismo, które pozwolę sobie przeczytać Państwu. Działając imieniem PZHL w Warszawie informuję, że do biura związku zostały złożone kopie wniosków sporządzonych w imieniu klubów i okręgowych związków hokeja na lodzie dotyczących zwołania nadzwyczajnego walnego zjazdu PZHL, którego przedmiotem miałyby być zmiany w składzie zarządu i komisji rewizyjnej związku. Jednocześnie co jakiś czas przesyłane są na adres związku oryginały tychże wniosków. Ponieważ część dokumentów budzi uzasadnione wątpliwości co do tego, czy zostały podpisane zgodnie z reprezentacją określonych podmiotów, PZHL zwróci się do zainteresowanych o stosowne uzupełnienia. Jednocześnie zarząd PZHL wystąpił do współpracującej ze Związkiem Kancelarii Prawnej o przygotowanie opinii co do prawnej dopuszczalności zwołania nadzwyczajnego walnego zjazdu PZHL we wnioskowanym zakresie. O podjętych decyzjach w sprawie związek będzie informował zainteresowanych na bieżąco. Podpisał to sekretarz generalny pan Krzysztof Zawadzki. I tutaj, ja nie wiem jak państwo, ale my się tu doczytaliśmy wielu podejrzeń, wręcz o jakieś fałszowanie podpisów. Słyszałem, że tam jest dokonywanie weryfikacji, dlaczego jest podpis czarnym, a nie niebieskim długopisem. Podbudza to, podważa to absolutnie wiarygodność oraz uczciwość wszystkich klubów. A chciałem tu jeszcze raz podkreślić, że 35 klubów łącznie z towarzyszeniami podpisało ten wniosek, czyli zdecydowana większość. I my tutaj jeszcze raz skorzystam z tego, jak jestem przy głosie, nie chcemy natychmiastowego odwołania pana Hałasika, tylko zwołania walnego zjazdu i do tego kluby wszystkie mają prawo, tak jak każda organizacja w demokratycznie działającym państwie i strukturach. Chodzi o to, że pan Hałasik się musi poddać weryfikacji, a jeżeli będzie taka konieczność, to oczywiście kluby mają takie prawo na takim zjeździe go odwołać i powołać nowe władze.
Przedstawiciele klubów się zjawili w takiej ilości na tej konferencji. To jest Uzgodnione, powiedzmy, ze sponsorami, zarządami klubów, że mamy na to zielone światło.
Tak jak tutaj pani Agata wspomniała wcześniej, absolutnie nie zbieramy się tutaj po to i nie chcemy zebrać, jakby wymuszać tutaj na zarządzie PZHL-u po to, żeby ich odwoływać, bo to nie o to chodzi. Chcemy po prostu walnego zgromadzenia, które zweryfikuje to, co w związku się na tą chwilę dzieje i to, co tak naprawdę jest istotą dla sprawy.
Walnego zgromadzenia.
No, są pewne zagadnienia, które my jako, że tak powiem, kluby, które najwięcej mają teraz interesu w tym, żeby mieć informacje klarowne, to są informacje związane stricte z podpunktami związanymi z... Czy mogę wymienić odnośnie... Chciałem powiedzieć głównie takie trzy zagadnienia, jeżeli chodzi o zebranie walnego zjazdu. Chodzi tu o to, że pierwsza rzecz jest tutaj niedopuszczalna i związana z odebraniem licencji nam jako klubom. Chodzi mi stricte o 1928 KTH Krynica i Podhale Nowy Targ. To jest jakby podstawowa rzecz. Druga rzecz, do tej pory, jak wiadomo, nie znamy na tą chwilę zadłużenia związku. Rozmawialiśmy tutaj z ludźmi z komisji i do tego momentu nie mamy informacji, jakie zadłużenie związku na tą chwilę występuje, co też jest, a wiemy, że jest dość duże i milionowe, że tak powiem.
A wiemy, że jest milionowe.
No i też trzecia kwestia, jakby nieuchwalenie budżetu jeszcze za rok 2013, co też jest jakby tutaj jakimś paradoksem ze względu na to, że
Mamy grudzień
pasowałoby, że tak powiem, dograć budżet na rok 2014, a poprzedni jest nieuchwalony. To są jakby tutaj podstawowe zagadnienia i my nie zwołujemy tutaj zjazdu po to, aby odwołać prezesa, tylko żeby zweryfikować jego pracę.
I ja myślę, że tutaj zdrowym rozsądkiem okaże się, że prezes i zarząd wykażą się zdrowym rozsądkiem i do takich zastępczych lig nie będzie potrzeby ich rozgrywania, bo uważam, że to będzie niekorzystne dla wszystkich, i dla związku, i dla zawodników, i dla klubów, i dla sponsorów. To jest najgorsze z możliwych rozwiązań, natomiast zostawmy jakby, moim zdaniem, zostawmy ten czas, te kilka dni na przemyślenie i na działanie, bo dzisiaj jakby zastanawiamy się nad tym, co jeśli związek nie wykaże dobrej woli, a ja liczę cały czas na to, że związek wykaże tą dobrą wolę i wszystko zakończy się no pomyślnie dla dyscypliny, bo tu nie chodzi o, ja jeszcze raz podkreślam, główne stanowisko i główna myśl przewodnia jest taka, żeby pozwolić Dokonać się procesowi prawnemu, który przysługuje najwyższej władzy, czyli członkom walnego, po to, żeby się spotkać i ocenić, zweryfikować, tym bardziej, że wczoraj pojawiło się oświadczenie prezesa, w którym wymienia wiele swoich zalet, zasług, potwierdza, jak wiele zrobił dla tej dyscypliny i no, ma do tego pełne prawo.
na działanie. Związku. Wszyscy na to.
Natomiast wszyscy jako członkowie tego związku mamy z kolei prawo ocenić to i zweryfikować. I tylko o to prosimy. Nie oczekujemy niczego bardzo skrajnego od prezesa, tylko jednej daty. Tak, zwołujemy walne na tą i na tą datę, na tą i na tą godzinę i rozgrywki, wszystko wraca normalnie do normalnego cyklu.
I załóżmy, prezes mówi: jutro robimy walne i w piątek gracie, tak?
Oczywiście, jak najbardziej. A po co tutaj cokolwiek strajkować czy nie rozgrywać? To jest, tak jak powiedziałem na początku, to jest niekorzyścią dla wszystkich.